No i witajcie. Kolejna przygoda, kolejna wycieczka po takich terenach. Jak na wczorajszym filmie wspominałem, czyli sobotnim, umówiłem się dzisiaj z przyjaciółmi, z Maćkiem i Pawłem i będziemy walczyć na takich terenach. Tam Maciek, tam Paweł, a ja jeszcze sprzęt mam w samochodzie, ale już wyciągam i ruszam. To do pierwszego dołka. No, chłopaki sobie tam ryją, a ja wygrałem konkurs na pierwszą monetę. Tutaj z takiego dołeczka. Zobaczcie. Jeszcze mam ziemię w ręku. Dwa feningi. Przeczyszczę i zaraz wam pokażę jeszcze raz. No. Jak widzicie, dwufeningówka w dosyć fajnym stanie. Jeszcze w domu się ją umyję, będzie jeszcze lepsza. tysiąc osiemset siedemdziesiąty piąty. Dobra. To lecimy dalej, bo jest po czym chodzić. No i z jakiejś, nie wiem, pięć metrów od tej dwójki wyskoczył tym razem guziczek. Ja go już przeczyściłem. Jest to jakaś sygnatura. Nie mogę jej rozczytać. A z drugiej strony na pewno coś było. Ale co? Kurczę. Myślałem na początku, że korona, że koronę pruską tak jakbym dostrzegał, ale wydaje mi się, że tutaj było coś innego. No dobra, kurde. Dwa dołki, dwa jakieś fanty. Może akurat dzisiaj się nam tutaj poszczęści na tych polach. To do następnego. No, Maciek postanowił przyjść do mnie na pole. A ja akurat trafiłem kolejną znajdkę. dwadzieścia złotych. Mój rocznik siedemdziesiąty czwarty. Tak zwane dwie wieże. O.
No i dobra. I lecimy sobie dalej. No i kolejny dołek, kolejna znajdka. Tym razem trzy feningi w tysiąc osiemset sześćdziesiątym, Nica A. No ale kurczę, słaby stan. Tutaj ziemia dla nich, widzę, nie jest łaskawa. Także no, zobaczymy, jak tu będzie wychodzić dalej. Jak nie będzie nic ciekawego, to będziemy się zwijać i pojedziemy na nową miejscówkę. To do następnego. No to przenieśliśmy się. Nowe pole, nowe możliwości. No i zobaczymy, co wyskoczy. No i pierwszym fantem na nowej miejscówce, przynajmniej u mnie, jest taki guziczek. Fajny, ładny. Malutki, ale ładny. No i łóżko ma, co najważniejsze też. Dobra, to lecimy sobie dalej. No, zostawiłem chłopaków na pięć minut. Musiałem do rolnika pojechać, uzgodnić nowe tereny. Tutaj Maciek znalazł guziczek mundurowy z P R L. Mogłem to wyjaśniać. Teraz nie widać. Ale fajny, fajny. Panie, szczoteczki nie wziąłeś? No dlaczego tak zostawiłeś tą ziemię? Na pamiątkę sobie. Kurde.
Że zasieje
Tutaj dziesięć złotych jeszcze Maćkowi wyszło z Mickiewiczem, ale jak widzicie, no super stan. No nie, nie powiesz, Maciek, że stan ci nie odpowiada, bo jest ładny. Szkoda tylko, że <laughs> takie popularne. No. No. Dobra, ale za chwilę przyjdzie e, przyjdzie mm, Paweł. E, chyba jest bardzo zadowolony.
Coś za bardzo ucieszony, no.
Tak, tak.
Podejrzany.
Zresztą dzisiaj wyszedł pierwszy raz ze swoim nowym wykrywaczem. Postanowił zmienić sobie na A T Pro. No i, i przed chwilą przez telefon żeśmy rozmawiali, bo go wołałem, bo zmieniamy miejscówkę, bo rolnik mi pokazał swoje pola, a poznałem go chyba ze trzy miesiące temu. I tak jechałem, jechałem do niego i dojechać nie mogłem. No.
I Paweł, tak jak mówię, z nowym wykrywaczem. Chyba będzie szczęśliwy. Spać dzisiaj nie pójdzie. Podobno skarb znalazł, ale zaraz zobaczymy, co to za skarb.
Zadowolony idź.
Paweł idzie zadowolony jak małe dziecko, które dostało lizaka.
No kurde, mega. Mega zadowolony, zaraz zobaczymy.
Tylko nie mówcie mi, że to jest odpustowy.
Na pewno odpustowy.
A, pierścionek. Eee.
Eee, no panie. To nie jest odpustowy, ale... Ale kurde. Nie, srebro to chyba nie będzie. Nie. Nie. Odpustowy, Paweł! A takiego smaka nam narobiłeś?
Dla mnie deska.
No kurde, no pewnie, że tak. Słuchaj. Nie no. Pewnie, że znajdka fajna, nietypowa, ale stary, wydaje mi się. No nie wiem, kurde. Nie jestem specjalistą w tej dziedzinie, który to może być wiek. Zobacz, Maciek. Ale ten,
To nie jest.
ale ten kamyczek jest dla mnie taki podejrzany.
To przejrzyste nie.
No. A my idziemy do samochodu i za chwilę będziemy na nowym polu. Do Bałtyku cały czas prosto! Tam sobie chodzi Paweł. Maciek poszedł na drugie pole po drugiej stronie a, takiego jaru. No, a ja w tej chwili znalazłem dwa feningi, ale tym razem e, jest to Republika Weimarska. Taki sobie stan.
Rok tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci. Dobra, to do następnego. No i kolejna zmiana miejscówki. I mnie dzisiaj prześladuje, prześladują dwa feningi. Cesarstwo niemieckie tym razem. Obrócimy. Który to rok mamy? tysiąc osiemset siedemdziesiąty piąty. Dobra. Tam ryje Maciek. Z tego co wiem, to on tutaj też znalazł właśnie przed chwilą chyba pięćdziesiąt feningów, ale to zobaczymy za chwilę. Idę do Maćka, bo on ma kolejną monetkę. Pięćdziesiątka. Czekaj, bo to, że tak powiem, o teraz. Czekaj, wezmę na chwilę. No, ale, ale tak, no. Już masz tą wersję Adolfową. Dobra, to lecimy dalej. No mógłbyś się zdecydować, czy mam przyjść, czy mam iść. Maciek znalazł medalik. O, panie, fajny, fajny. Okej. Naprawdę. Szkoda, że uszko zostało. No ale i tak jest śliczny. Później zobaczymy ten napis. Dobra. To lecimy dalej. No, Paweł sobie tutaj chodzi. A mi wyskoczyła właśnie pięciogroszówka P R L-owska. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty rok. Taki dosyć przyzwoity stan, jak widzicie.
Dobra, idziemy dalej. Myślę, że gdzieś w tamtym kierunku tam jest zaorane i zbronowane pole. To tam chyba pójdę. To do następnego. Tam został Paweł z Maćkiem. Ja sobie tutaj przyszedłem na taki nieugorek. Stależowany chyba. I pierwszą znajdką tutaj jest dziesięć fenoli. Może tak przełożę. O. Wujek Adolf. Cynkowy, wiadomo, stan taki jak widać. Tyle, że datę da się odczytać, tysiąc dziewięćset czterdziesty. Dobra, to lecimy sobie dalej. No i kolejnym fantem okazało się pięć feningów wujka Adolfa. Cynkowy oczywiście. Data nie do odczytania. Dobra, to lecimy sobie dalej. No i spaceruję sobie dalej. Tam chodzi Paweł i, i Maciek. Gdzieś mi się stracił z widoku. Yy, a mi wyskoczyło yy, parę monetek, a dokładnie trzy. Pięć groszy z P R L u. Yy, rok, już wam mówię, sześćdziesiąty trzeci. dziesięć groszy, rocznik. Trudniej będzie odczytać, bo jest zjechana. No nie jestem pewien. No i przed chwilą wyskoczyła, wyskoczyła dziesiątka wujka Adolfa, cynkowa, tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy. Tak. Jak na tą monetę to całkiem przyzwoity stan. Dobra, lecimy sobie dalej. No i mamy kolejnego fanta. Tym razem jest tu guziczek. Taki dosyć mały, ale nie wiem, czy będziecie widzieć, bo chcę wam pokazać. A, jeszcze spadł mi. Chcę wam pokazać, że on ma tutaj taki grawerunek po środku.
O, teraz powinno być widać. No i jest cały kompletny. Ma łóżko. Dobra, to lecimy dalej. O, Paweł tam biega. A moją kolejną monetką są dwa feningi. Trzecia Rzesza, ale ładny nawet stan, bo one chyba jeszcze są z mosiądzu. Były bite. Rok to sobie już sami chyba przeczytacie. Ale wydaje mi się, że tysiąc dziewięćset czterdziesty. Dobra. Tam Maciek znowu z drugiej strony. Wiem, że chłopaki poznajdywali trochę rzeczy. Zobaczymy pod koniec, co oni mają. To do następnego. Dobra.
Czego nie Czego?
Daj mi ten guziczek. Patrzcie, jaki piękny guzik Maciek znalazł. Czekaj, mi się wyostrzy. Śliczny. Prusaczek, ale powiem Ci, że Maciek, ja y, rzadko widuję takie guziczki.
Widziałem.
To jest wojskowy?
Nawet znaleźliśmy.
Słuchaj, to jest wojskowy czy jakiś cywil?
Nawet nie wiem.
A z tyłu sygnatura Berlin.
Zaraz ci powiem.
Dobra, zobaczymy, może uda nam się coś jeszcze znaleźć. A jak nie, to będziemy się powoli zwijać, bo jest koło siedemnastej już chyba.
No.
Także zobaczymy. To na razie.